To jest nowy Walkman od Sony. Właściwie taki mniejszy telefon z Androidem, tylko że bez miejsca na kartę SIM i głównie do słuchania muzyki. Dlaczego to kosztuje 2000 zł? Bo to jest model dla plebsu, a droższy chodzi po 18 tysięcy. I przyznaję, muzyka z niego brzmi cudownie, jak będę go oddawał po testach, to będę za nim trochę tęsknił, ale równocześnie żadnego innego gadżetu, który sprawdzałem w tym roku, aż tak bardzo nie znienawidziłem. Walkman nie umarł? Kurwa, już niedługo. Ale od początku, bo wiem, że większość z Was i tak kliknęła w ten film tylko dlatego, że pomyśleliście, jak to Walkman? Który mamy rok? Otóż Walkman to nie jest tylko nazwa przenośnych odtwarzaczy kaset sprzed lat, ale też ciągnącej się od dekad linii różnych małych sprzętów muzycznych od Sony, która wciąż istnieje i ma się... W sumie to się dobrze złożyło, bo właśnie dawno nie gadałem ze Staszkiem z Kostnicy. Muzyczne telefony Sony Ericsson były u nas całkiem popularne, ale już na rynku MP3 Japończycy zdecydowanie przegrali walkę z Apple, a od ponad dekady produkują takie niszowe, wysokiej klasy odtwarzacze dla audiofili. Tylko dla tych audiofili, którym faktycznie zależy na dobrej jakości w jak najlepszej cenie, a nie dla tych, co kupują audiofilskie podstawki pod router i wymieniają instalację elektryczną w całym domu tylko po to, żeby mieć czystszy dźwięk przez HDMI. Ja do tej pory takich Walkmanów to używałem tylko kilka razy po 30 minut na różnych tam targach elektroniki. Teraz miałem mój pierwszy dłuższy kontakt i to był mój powrót do Walkmanowego uniwersum po latach, a wręcz dekadach i spoko, ale z drugiej strony to czuję się zawiedziony, tak jakbym poszedł teraz na koncert stuletniej gwiazdy rocka. No, to już trochę jakby nie to samo, ale dobra, o co w tym sprzęcie chodzi? Otóż, jak mówiłem, on się zbytnio nie różni od standardowego smartfona, choćby od Sony, ale upakowali do niego lepsze podzespoły odpowiedzialne za audio niż w większości telefonów, obsługę wszystkich najwyższej klasy kodeków, no i gniazdo mini jack, które też w smartfonach robi się trochę zapomniane. Na wielkość jest jak pół smartfona, waży też tyle co pół smartfona, więc mogę go sobie wygodnie nosić w każdej kieszeni i właściwie też nie wyjmować, bo trochę wstyd, bo ma fizyczne przyciski z boku do regulacji głośności, pauzowania i wybierania kawałków. Wiecie, za co lubię Androida? Lubię Androida za to, że zarówno Google, jak i producenci sprzętu mogą go bardzo łatwo modyfikować pod różne zastosowania i na przykład testowałem całkiem sporo czytników e-booków albo przenośnych konsolek, albo takich tabletów do notowania na nich rysikiem, po których naprawdę nie było widać, że w środku za wszystkim stoi Android.
Ale ja wiedziałem. I jakoś tak optymistycznie byłem święcie przekonany, że do tego Walkmana w Sony też zrobili specjalną nakładkę na Androida skupioną na odtwarzaniu muzyki. Myślałem, że tak sobie wyobrażałem, że będą w niej duże ikonki, skoro ekranik ma tylko 3,5 cala, że będą uproszczone ustawienia, że pochowają wszystkie niepotrzebne aplikacje, że to będzie coś takiego, jak czasami w smartfonach są specjalne tryby uproszczone dla 5 albo 105-latków. Jakież było moje zdziwienie, gdy wyjąłem Walkmana z pudełka, zacząłem go konfigurować i moim oczom ukazał się taki widok. No nie no, tu jest po prostu zwykły, plugawy Android 12, taki sam jak na większości smartfonów i moim zdaniem właśnie z tego powodu tego sprzętu właściwie się nie da używać. Jeżeli jako producent sprzętu używasz Androida i chcesz mieć na nim dostęp do sklepu Play z aplikacjami, no to niestety Google Ci każe mieć na nim też Gmaila, mapy i dużo takich innych bzdur, więc z jednej strony rozumiem, że nie mogli tego wyrzucić, ale no mogli to chociaż wizualnie przykryć jakąś specjalną nakładką, żeby mi nie wyskakiwało co chwilę, jak chcę się zanurzyć w świat dźwięku, że dostałem na maila nowy numer newslettera o farbach do malowania ścian. Zawsze się zapisuję na taki syf, bo wtedy zniżki dają. Poza tym, może to jest płytkie, ale po prostu używając tego nie czuję się, jakbym kupił wyspecjalizowany, profesjonalny odtwarzacz audio za 2000 zł, bo mam przed sobą to samo co na telefonie, tylko gorzej, bo ekranik jest za mały na wygodną obsługę, bo jego jakość jest jak z telefonu za 600 sprzed ponad 10 lat, ale dzięki temu przynajmniej mam spójne doświadczenie, bo działa też jak telefon za 600 zł sprzed 10 lat. Mnie to nawet szkoda słów, niech przemówi obraz. Okej, wiem, nie chcę na tym instalować super zaawansowanej gry 3D w NBA, chociaż musiałem, no ale znowu, gdzie jest moje doświadczenie premium? No jak ktoś kupuje taki gadżecik tylko do muzyki za tyle kasy, no to raczej nie przywykł na przykład do smartfonów, które działałyby aż tak źle. Powiecie, oj tam narzekasz, przecież jakaś drobna przecinka cię nie zabije. Założymy się. Tylko że ten Walkman tak zamula, że czasami przycina mi piosenki na Apple Music na 2-3 sekundy. Słucham sobie wszystko ładnie, pięknie, odpływam i nagle cisza. Tylko że tam, gdzie jej nie powinno być. I może to brzmi głupio, ale ja przez to naprawdę już nie potrafię się cieszyć muzyką z serwisów streamingowych, bo po prostu mam traumę i zamiast sobie myśleć, o kurde, zaraz wchodzi ten mój ulubiony riff, to myślę sobie, o kurde, zaraz wchodzi ten mój ulubiony riff, a co będzie, jak Walkman się wtedy zamyśli i nie wejdzie? No masakra, no ja go słucham, a on nie słucha mnie. Jako prawdziwy recenzencki detektyw. Z trudem, bo na tym sprzęcie nic nie jest łatwe, zainstalowałem aplikację do sprawdzania specyfikacji, gdyż Sony się nią o dziwo jakoś specjalnie nie chwali i okazało się, że wrzucili tutaj procesor Qualcomm Snapdragon 630, który ma na karku 6 lat, I te 5-6 lat temu to był popularny w telefonach, które wtedy kosztowały po jakieś 1200 zł. Do tego aż 4 GB RAMu i 32 GB pamięci wbudowanej, z czego dla Was jest 18. A to, mówiąc delikatnie, nie jest jakoś dużo, bo przypominam, że tutaj nie ma internetu mobilnego, nie ma karty SIM, jest tylko Wi-Fi, więc kiedy sobie wychodzicie dokądś, no to muzykę powinniście mieć już pobraną do pamięci. Ale właśnie, muzyka, może dla niej jednak warto. Przekonajmy się. A, zapomniałem, że tutaj nie ma żadnego wbudowanego głośnika, nawet do powiadomień. Sprawa wygląda następująco. Jak porównuję sobie wrażenia z iPhone'em albo flagowym Samsungiem, nie mówiąc już o tańszych smartfonach, to naprawdę czuję różnicę w klarowności audio na korzyść Walkmana, najbardziej w plikach FLAC, które sam sobie pobieram do pamięci, ale na Apple Music też jest całkiem nieźle. Generalnie im gorsza jakość muzyki samej w sobie, Zenek Martyniuk, polskie reggae, im większa kompresja, tym mniejsza różnica, na czym tej muzyki słuchacie, bo na Spotify'u albo na YouTube Music to serio już są takie niuansiki. Nie jestem dobry w opisywaniu charakterystyki dźwięku, ale skoro nie jestem dobry w opisywaniu charakterystyki dźwięku, a jednak wyraźnie słyszę, że muzyka jest przyjemniejsza w odbiorze, że nagle kapuje się, że są w niej dźwięki, których wcześniej nie zauważyłem i czuję się jak na koncercie, no to chyba jest dobrze i nie potrzeba audiofila, żeby się tym dźwiękiem cieszyć. A ty w ogóle wiesz, co to znaczy dobry dźwięk? Masz w domu jakiś monitor studyjny? Tak, mam. 4K. Debilu. Tylko że znowu oczywiście kolejny problem, bo do tej pory mówiłem o słuchawkach Bluetooth. Sprawdzałem dwie pary Bang & Olufsenów, Sony, Sennheisery, AirPodsy Pro, Nothing i no to chyba tyle, ale to i tak sporo. Ale co z mini jackiem? Okazuje się, że jakżeby inaczej, gniazdo mini jack w tym Walkmanie ma niską moc, w wyniku czego większość dużych słuchawek będzie na nim grała cicho i płasko. To już smartfon Asusa dla graczy radzi sobie z tym znacznie, znacznie lepiej, co potwierdził mi też Łukasz Kotkowski z chip.pl, który ma bardzo podobne wrażenia. Więc ten mini jack to nie wiem, niby spoko, ale u mnie spełnia funkcję futerału na okruszki i niby można dokupić sobie jeszcze zewnętrzny wzmacniacz podłączany właśnie przez mini jacka, ale no come on, please, tak chyba no nie powinno być. I po co mi były testy tego Walkmana, skoro z jednej strony obrzydził mi słuchanie muzyki na smartfonach, bo rzeczywiście gra znacznie ładniej i to akurat Sony wyszło, ale z drugiej utwierdził mnie w przekonaniu, że nigdy bym go nie kupił. Ale to było mocne nigdy, takie nigdy jak nigdy się z tobą nie umówię. Bo tak, może i przenośne wysokiej klasy odtwarzacze muzyki mają sens, no tylko że akurat ten nie ma. A Sony to się radzę zabrać do roboty, bo siła marki Walkman jeszcze dla kogoś gdzieś tam istnieje, ale nikt raczej nie myśli, ach, to są te przenośne odtwarzacze muzyczne z Androidem. A zaraz ludzie, którzy pamiętają oryginalne Walkmany, wymrą i będziecie mieli taką siłę marki, jak gdybyście w tym roku teraz wypuścili limitowany smartfon z okazji rocznicy opatentowania cukru w kostkach.
Pamiętamy. Zawiodłem się, bo muzyka super, ale wszystko inne to wręcz jakby specjalnie zrobili najgorzej jak tylko mogli, żeby mi tylko czasem z tą muzyką nie było zbyt dobrze. A, i nie powiedziałem Wam, ile działa na jednym ładowaniu. Otóż tak od 15 do 25 godzin i szybko się rozładowuje, kiedy go nie używacie, więc znowu dziękuję Android. Ale no i tak Wam go nie polecam kupić, więc to jest tak samo istotny parametr, jakbym Wam teraz powiedział, ile ma kalorii, gdybyście chcieli go zjeść. Zapraszam do szczegółów taniej, wygodnej oferty Mobile Vikings na telefon w opisie i do promocji na elektronikę specjalnie dla moich widzów w Komputroniku też w opisie, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.